Pierwsze to było wtedy, kiedy on przyszedł na kongregację, wtedy jeszcze kongregacja, nie dykasterię biskupów, no i się przedstawił jako jej nowy <laughs> prefekt.
Czyli szef.
Nie, był wcześniej jedno zebranie, jeszcze przeprowadzone wtedy przez poprzedniego prefekta kardynała Quelle. On był członkiem tej kongregacji wcześniej, ale chyba z tego powodu, że pracował w Peru, no, trudno, żeby przylatywał do Rzymu na zebrania. Ja mam znacznie bliżej i też nie latam do Rzymu na każde z tych zebrań, bo ani by diecezja nie wytrzymała tego finansowo, ani myślę też w ogóle by nie wytrzymała. No co z biskupa, którego nie ma co 2 tygodnie. Więc ja latam do Rzymu raz na miesiąc. On z reguły nie przylatywał, ale to, co mnie uderzało wtedy na tych zebraniach wcześniejszych, to to, że zawsze przysyłał swoje wotum. Tak? Czyli jak były odczytywane głosy, które były nadesłane pocztą, był zawsze kardynał Prevost. Czyli nigdy sobie nie odpuszczał, nie, żadnego tematu, żadnego zagadnienia, które dykasteria przerabiała. Wtedy kongregacja. A potem właśnie przyprowadził go kardynał Quelle, pokazując go jako następnego prefekta. To był też o tyle ciekawy moment, że na tym przełomie między dwoma prefektami mieliśmy takie poczucie, że to jest moment, w którym można troszkę porozmawiać o tym, jak ta dykasteria ma funkcjonować, w jaki sposób gdzieś szukać tych kandydatów na biskupów, co jest ważne, co nie.
No bo tym się zajmuje dykasteria, prawda?
Tak, no więc tak, to była możliwość pewnej refleksji.
Szukaniem kandydatów.
On ją potem prowadził już, on jak kiedy został już w pełni prefektem, to takie pierwsze zebranie to właśnie prowadził takie generalne, nie dotyczące poszczególnych jakichś tam nominacji, tylko właśnie zasad, jak, w jaki sposób szukać, jak powoływać, o co pytać świadków, którzy mówią coś o tych kandydatach. No, tak, wtedy to było takie pierwsze spotkanie i było widać u niego taką uważność daleką, znaczy jak uważnie słucha. Zresztą prawda jest taka, że na zebraniach dykasterii prefekt z reguły mówi jako ostatni. To jest bardzo cenne. Czyli każdy ma swobodę wypowiedzi, a prefekt jest tym, który te wypowiedzi zbiera. Oczywiście też wypowiada swoje własne zdanie, ale nigdy go nie wypowiada najpierw, bo tak sobie wyobrażam, że gdyby prefekt wypowiedział się na początku, to inni by bardzo byli zobowiązani tą jego wypowiedzią. A tak Zawsze każdy może swobodnie mówić, co myśli i do czego jest przekonany. Myślę, że na zebraniach tych plenarnych nigdy nie ma więcej jak 20 osób. Zawsze jest jakaś przerwa, jest kawa, jest moment na to, żeby się spotkać. Bywałem też u kardynała Prevosta w kongregacji, w siedzibie kongregacji. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach poważnych, więc mogę powiedzieć, że się znamy. Nie będę tego ukrywał, bo i po co.